Cześć, witajcie na kanale.
Mamy czas.
Dzisiaj będziemy robić zakładki do książek, do bajek. Maja pokaże nam, co będzie nam dzisiaj potrzebne.
Nam będzie potrzebne wszystko. Mazaki, pisaki, brokaty,
Wstążki, wstążeczki, naklejki, kolorowe kartki, no co tylko y, fantazja da.
naklejki. Da.
Y, ale również będzie potrzebna nam laminarka. My mamy taką laminarkę tutaj i będziemy robić, co pokażemy tak, mamy co mają wstążki.
Tak, ciepło.
To są takie wstążki papierowe, prawda, do przyklejania.
Wstążki. Mhm.
Taka w groszki, w kwiatuszki, w koniczynki.
My mamy teraz też taką tekturę, jakby taki papier twardy.
Mhm. Też nie może być za grube, bo ta laminarka nie ma takiego y, y, wyjścia grubego, prawda, to by nie wyszło.
Taki. Tak. Mam fioletowe i żółte.
Mhm.
Um, wstążkę w kropeczki.
Tak, mamy tutaj brokaty różne. Zaraz pokażemy dzieciom y, y, zbliżenie, prawda?
Brokaty.
To są różne brokaty, będziemy posypywać, także będzie fajnie, ale wiesz co, jeszcze mam pod biurkiem w skrzynce schowany klej w sprayu. Możesz go wyciągnąć, bo może też będzie potrzebny.
Aha. Mhm.
Mamy również takie, no to są maj, takie choineczki. Mhm. Też użyjemy, prawda?
Tylko do tego będziemy potrzebowali klej. E!
Klej, ale damy radę. Masz?
Mam!
I przyda nam się właśnie klej w sprayu.
A nie będzie nam też ten klej e, potrzebować?
Nie, ten nie, ten jest y, zdecydowanie za mocny.
Dobra.
Dobra.
To zaczynajmy.
To co? Będą y, zakładki do książek. Można zrobić również, y, zalaminować sobie swoje plany lekcji, stworzyć samemu, prawda, plan lekcji i fajnie zalaminować.
Mhm. Albo coś narysować i potem zalaminować.
Mhm. To co, zaczynamy?
Tak.
Dzieci gotowe jesteście? Laminarka jest już włączona, już jest dosyć ciepła, czeka tutaj na, na nasze zakładki.
O. Mhm.
Czyli co, zaczynamy naszą przygodę z zakładkami do książek, do bajek. Czego Ty użyjesz i do czego zrobisz zakładkę?
Hmm. Jeszcze nie wiem.
Ja zrobię zakładkę do swojej książki, którą teraz czytam.
Ja?
I wybiorę szary papier. Wielkości będzie, nie wiem jeszcze jakiej.
Poczekaj. Chwilę.
Hmm?
Czyli
Tak. Albo zrobię parę.
to
Nie tylko jedną. Użyję linijki. Zrobię.
ja sobie zrobię dwie, trzy, um, nie, dwie zakładki, żółtą i fioletową.
Mhm.
Ile robisz, Maju, zakładek do książek?
Chyba dwie. Ja sobie dwie robię.
Dwie?
Tak.
Teraz użyję brokatu. Ja będę miała mega brokatowo.
Dobra, jak chcesz pokaż. Musisz trochę mocno ten, bo ten brokat trochę jest dziwny.
Mhm.
Bo się tak bardzo nie klei.
Ja będę miała taką. Może serduszka, prawda? Będzie miło.
Dobra.
Jak będą serduszka.
Ładną zrobiłam kreskę.
No, prostą.
Linijką zrobiłam.
Użyć wyobraźni, zobaczyć, rozglądnąć się, jakie mamy materiały i to wykorzystać.
A po co nam ten klej?
No, żeby spryskać i brokatem wysypać łatwiej. Wiesz?
Ale na czym? Może na kartce jakiejś.
Na czym będziesz chciała.
To ja może tak zrobię, tyle.
Okay. I teraz wiesz co?
Nie zamykaj, bo potem...
Mhm.
I tak, um, to ja już wiem chyba, co zrobię. Ten popryskam tym sprayem, posypię brokatem i nakleję naklejki.
Świetne.
Na kartkę muszę położyć, żeby... On jest mocny.
Tak.
Bardzo, czy nie?
No, ja pie- moje pierwsze y, zakładki idą już do laminarki. Obserwujemy.
Ja zaraz, bo teraz nie mam czasu. No, rzeczywiście ten klej
Już się laminują. Zobacz, Maju.
już wychodzą.
Wychodzą już nagrzane, gorące, posklejane. Patrz, jak ładnie wygląda ten kolor, ten brokat.
Nie wiem. O, patrz, jaki ja zrobiłam.
Mhm.
Tutaj są naklejki, ale nie widać.
Jak ładnie to zrobiłaś. Bardzo ładny. Ma... Świetny pomysł miałaś.
Mm. Teraz zrobię drugą, ale mam teraz ręce całe tak. A to ja ten.
Tada, brokatowy śnieg.
No, będziemy całe w brokacie, Maju, dzisiaj. Tutaj mamy już pierwsze zakładki, ale odcinek dobiegł już końca.
Taśmy się Ale muszę jeszcze biega końca.
Tak, skończyłyśmy z Mają robić ym, zakładki do książek, do bajek.
Wszystkie nasze zakładki. Mhm.
Pokażesz dzieciom tak pokrótce, jakie stworzyłyśmy?
Takie mama zrobiła.
Mhm. Z takimi koralikami, różne ze sznureczkami.
To ja zrobiłam w szkole.
Tutaj jest następny.
To tata nawet zrobił.
Mhm. Nawet nam pomagał. Nawet dał się wciągnąć w naszą zabawę.
Mhm. Tu ja zrobiłam.
Mhm.
Tutaj mama zrobiła z pomponikiem.
To kto? Tata chyba robił, czy ty?
Tata.
Tata też zrobił taką nam zakładkę.
Tata mi zrobił. I jeszcze ja zrobiłam taką fioletową brokatową.
A kto się nam przyglądał? Mysia Pysia nam się przyglądała.
Coś jeszcze zapomnieliśmy.
Tak, Maja wymyśliła i stworzyła taki identyfikator. Pobiegniesz szybko po tą, po tą smycz.
I jeszcze coś tam wisi.
Siedziała cichutko i wymyślała, co tu jeszcze by mogła zalaminować sobie swój identyfikator, tak?
Tworzyła. I jeszcze sobie jeszcze jeden zrobiłam.
Mhm.
Tylko że z imieniem i tutaj jest nazwisko. Lod.
Mhm. My jak chodziliśmy, wiesz, Maju, do szkoły, to też w szkole musieliśmy mieć identyfikatory. Każde dziecko miało identyfikator właśnie na takiej smyczy, na szyi, ze zdjęciem, z imieniem i nazwiskiem, ulicą i nazwą szkoły, numerem szkoły.
Znaczy,
Yy, możemy, mamy tutaj nasze, naszą skrzynkę, Mai skrzynkę z bajkami, z książkami.
moje. Moja. Z komiksami.
Yy, wytłumaczysz, o co chodzi z tymi zakładkami?
Tak.
Może tą, tak jak wcześniej. Hmm? Usiądź, żebyś nie upadła, bo masz krzesło obrotowe.
Aha.
Mhm. Co to za bajkę wzięłaś?
Um, czerwony kapturek. Przeczytaj kawałek.
Dobrze. Czerwony kapturek. W pobliżu wielkiego lasu mieszkała dziewczynka. Wszyscy nazywali ją czerwonym, ponieważ często nosiła czerwony płaszczyk.
Kapturkiem. Kapturek. <laughs>
Pewnego dnia mama poprosiła ją, aby zaniosła schorowanej babci kosz ze świeżymi owocami.
Gdzie to pisze babcia? Bo nie...
Tu pisze. Zaniosła schorowanej babuni kosz ze świeżymi owocami.
Ale tu nie ma by. Tu nie ma by.
Tu jest skarbie by. Babuni.
Aha. Tu, bo ja myślałam, że tu babuni.
Tak. I teraz zakładkę gdzie włożymy? Tutaj czy gdzieś dalej? Załóżmy, że przeczytałyśmy parę stron bajki.
No a tutaj jest raz za...
Żabi król.
Tak.
Tu jest inna bajka.
To na przykład, to na przykład już nie chcecie czytać tam tego, że na przykład jesteście zmęczeni, to bierzecie jedną zakładkę, <laughs> kładziecie tu
Mhm.
I zamykacie.
Potem zamykacie. No i następnego dnia, jak wam się już nie chce tego szukać, to po prostu weźmiecie tak i potem...
I od razu otworzy Wam się na stronie, w której żeście dnia poprzedniego lub wcześniej skończyli czytać. Czyli to jest takie ułatwienie. Również jest to taką ozdobą, prawda? Zobacz, jak to fajnie wygląda. Ja wezmę sobie z tym pomponem. O, można sobie położyć.
<laughs>
Pompon nam tu wisi. Także fajnie to wygląda.
A potem kot zeżre.
No. Damy mysi pysi jedną zakładkę.
Twoją.
Moją zakładkę. I co? Dziękujemy za oglądanie.
Dajcie łapkę w górę i subskrybuj koniecznie nasz kanał.
Tak, żeby być na bieżąco, wpadajcie tu do nas, żeby nam tu nie było samotnie. Niestety nie możecie pisać komentarzy, ale żebyśmy wiedzieli, że Wam się podoba, zostawcie lajka i teraz zrobimy z Mają odcinek.
Subskrybujcie.
Więc dziękujemy i zachęcasz, Maju, do wykonywania takich oto zakładek.
Tak.
Trzymajcie się.
Pa! Do następnego filmiku.
Pa!